Lęk, który się pojawia w miejscach publicznych, na przykład przy robieniu zakupów, tak jak tutaj w tym komentarzu, to jest jeden z częściej spotykanych, powiedzmy, objawów zaburzenia lękowego, tak? Czyli rzeczywiście to napięcie lękowe, które nie pozwala nam, które pojawia się w centrach handlowych, w sklepach wielkopowierzchniowych czy zwykłych sklepach, na przykład w kolejce, gdzie rzeczywiście ogarnia nas duży lęk, który każe nam niejako jak najszybciej opuścić to miejsce tak naprawdę. I teraz, tak jak w tym pytaniu, jak sobie z tym poradzić? Najzwyczajniej w świecie, powiedzmy tak jak w wielu innych nagraniach, których mówię, proces jakby pracy z lękiem jest jeden. Akceptacja, akceptacja i jeszcze raz akceptacja. Czyli musimy zwrócić się w kierunku tego, co nam dolega, tak? Czyli rzeczywiście, jeżeli w kolejce czy w takim sklepie pojawia się nam chęć ucieczki spowodowana tym nadmiernym lękiem, no to najzwyczajniej w świecie nie możemy pokazać naszemu podświadomemu umysłowi tego, że się boimy, to znaczy nie możemy uciekać, tak? Nie możemy szybko wychodzić z tego sklepu, bo w ten sposób utrwalamy pewnego rodzaju schemat lękowy. Tutaj odpowiednim postępowaniem jest odpowiednie przyjęcie tego lęku, tak? Czyli powiedzenie sobie, mogę mieć te objawy, mogę czuć przyspieszone bicie serca, mogę czuć uczucie gorąca, mogę czuć taką nieodpartą chęć ucieczki z tego w ogóle i tak dalej, ale nic mi się tutaj nie stanie. Lęk nie jest w stanie nic zrobić mi szkodliwego, nie jest w stanie zrobić mi żadnej krzywdy, poza tym, że będę czuł dyskomfort, więc jakby pozostaję z tym, tak? Czyli świadomie najlepiej zwrócić się ku ciału, nie ku głowie, bo rzeczywiście jeżeli zwrócimy się ku głowie, to głowa nas będzie chciała porwać do tego, żebyśmy wyszli ze sklepu, żebyśmy po prostu skończyli z tym cierpieniem w cudzysłowie, tak? W jakiś sposób. Natomiast dobrze jest się zwrócić ku ciału i powiedzieć sobie, ok, odczuwam ten lęk, gdzie go odczuwam i wykorzystać tę właściwość naszego umysłu i skorzystać z dwóch rzeczy tak naprawdę. Jeżeli rzeczywiście skierujemy swoją uwagę na ciało, to właściwie przyjmiemy lęk, przyjmiemy go z pewnego rodzaju taką postawą ciekawości. Powiemy sobie, dobrze, odczuwam lęk tutaj, odczuwam lęk tutaj, mogę go czuć, nic mi to nie zrobi. W takich okolicznościach tak mi się odczuwa i po tym, jak sobie zarejestrujesz za chwilę ten lęk, zaczynasz, powiedzmy, iść do życia w tym sklepie, czyli bierzesz jakieś produkty, przeglądasz je, interesujesz się tym, oglądasz dalej rzeczy, idziesz do kasy i tak dalej. Nie uciekasz, nie robisz tych rzeczy w pośpiechu, tylko spokojnie. Możesz na chwilę przystanąć, możesz na chwilę zastanowić, Popatrzeć, co robi lęk w twoim ciele, natomiast po takiej chwili refleksji i przyjęcia tego lęku idziesz dalej robić zakupy tak naprawdę. Nie zmieniasz swoich planów tylko i wyłącznie przez to, że odczuwasz lęk, tak? Więc takie powinno być podejście. Druga korzyść z tego, że skierujesz swoją uwagę na ciało, a nie do głowy, powoduje to, że rzeczywiście nasz umysł nie może być uwagą w dwóch miejscach jednocześnie. Jeżeli jesteś przy ciele, to pozwalasz sobie na ten lęk, przyjmujesz go, czyli właściwie akceptujesz, tak, z ciekawością, natomiast nie jesteś w tych wszystkich historiach, które powiedzmy twój mózg będzie wysyłał, tak, że ojej, zemdleję tutaj, ludzie zobaczą, jak ja się zachowuję w ogóle, wiesz, i tak dalej, muszę uciekać, tak, czyli odchodzisz od tego, co projektuje twój umysł i zmierzasz do ciała, tak? I no taka jest recepta i musisz powiedzmy wielokrotnie powtórzyć to bycie w sklepie, żeby pokazać swojemu podświadomemu umysłowi i samemu sobie, że tam nie ma realnego zagrożenia, że nawet jeżeli przyjdzie to uczucie lęku, to możesz sobie spokojnie z nim być i ono z czasem minie, jeżeli rzeczywiście na nie sobie pozwolisz.